Siedem powodów, dla których warto wybrać elektryczny hak holowniczy Oris E trzy.
Zapomnij o szarpaniu się z hakiem, brudnych rękach czy schylaniu się pod zderzak. Oris E trzy wysuwa się automatycznie, dosłownie w kilka sekund.
Po drugie, szybka gotowość do pracy. Naciskasz jeden przycisk, a hak sam się pozycjonuje. Idealny zarówno dla osób, które często holują przyczepy, jak i dla tych, którzy robią to okazjonalnie.
Po trzecie, jest niewidoczny, gdy go nie używasz. Po złożeniu hak całkowicie znika pod zderzakiem, dzięki czemu auto zachowuje estetyczny wygląd i wygląda tak, jakby hak nigdy nie był zamontowany.
Po czwarte, jakość O E, czyli taka jak w najnowszych samochodach. Haki holownicze Oris są montowane fabrycznie przez największych producentów samochodów. Model E trzy daje Ci dokładnie ten sam, najwyższy standard.
Po piąte, inteligentne oprogramowanie. Sprzęgło samo poinformuje Cię o poprawnym załączeniu się haka dzięki sygnałowi dźwiękowemu. A dzięki funkcji wykrywania oporu hak jest całkowicie bezpieczny w użytkowaniu. Gdy tylko wykryje przeszkodę, automatycznie schowa się pod zderzak samochodu i da nam o tym znać za pomocą stałego sygnału dźwiękowego.
Szósty powód to zastosowanie technologii Fix for Bike. Fix for Bike to pewniejsze mocowanie pod bagażniki rowerowe. Bez bujania, bez luzów, po prostu bezpieczniej.
Po siódme, zero konserwacji, zero problemów. Szczelna, wodoodporna konstrukcja oznacza jedno. Montujesz raz, a używasz latami, bez żadnych dodatkowych zabiegów.
Oris E trzy. Hak, który naprawdę ułatwia życie. Wygodny, inteligentny, nowoczesny.
Sprawdź, czy model E trzy jest dostępny do Twojego modelu samochodu i zamów go już dziś na dobre haki kropka p l.